Dziś miały być testy trzech procesorów Intel jedenastej generacji, ale będzie tylko jeden. O tym za chwilę. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy procesora Intel i siedem jedenaście tysięcy siedemset K. Niestety i dziewiątka i piątka do mnie nie zdążyły dojechać przed premierą. Paczka utknęła gdzieś na strefie celnej. Niestety Brexit te sprawy, także musicie mi wybaczyć. Oczywiście jak tylko sample do mnie dojadą, to te testy dla Was wykonam. Dzisiaj skupimy się na Intelu właśnie i siedem. I zanim przejdziemy do konkretów, czyli porównania go do swojego poprze-, znaczy do jego poprzednika, czyli Intela dziesięć tysięcy siedemset K i nie tylko, to kilka słów na temat zmian, jakie w tym procesorze zaszły. Pomijając to, że oczywiście mamy tutaj zupełnie inną architekturę rdzeni, to tak. jedenaście tysięcy siedemset K ma tak samo osiem rdzeni, szesnaście wątków jak poprzednik. Zegar bazowy natomiast jest niższy o dwieście megaherców. Maksymalny boost pojedynczego rdzenia to jest pięć gigaherców versus pięć jeden i boost na wszystkich rdzeniach również jest o sto megaherców niższy. Tyle samo pamięci cache, dokładnie szesnaście megabajtów i kontroler, który jest wbudowany w procesor, teraz natywnie obsługuje, mm, pamięć dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy i trzy tysiące dwieście megaherców. Tutaj jednak jest pewne ale, o tym będę mówił za chwilę. E, ważna zmiana to wsparcie dla P C I Express cztery zero. W samym procesorze mamy teraz dwadzieścia linii, a nie szesnaście, jak to miało miejsce wcześniej. I są to, jak właśnie mówiłem, linie dw-, e, cztery zero, czyli mamy szesnaście linii dla karty graficznej i cztery dla dysku N V M E. Jest inny układ graficzny, podobno o pięćdziesiąt procent wydajniejszy od poprzedniego, Q H D siedemset pięćdziesiąt i T D P mamy na tym samym poziomie sto dwadzieścia pięć watów. Wróćmy na chwilę do kontrolera pamięci. Jak mówiłem wcześniej, teraz natywna szybkość pamięci RAM obsługiwana przez jedenastą generację procesorów Intel to dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy i trzy tysiące dwieście megaherców. Jest jednak pewne ale, ponieważ pamięci mogą teraz pracować w dwóch trybach. Gear jeden i Gear dwa. Gear jeden oznacza, że mamy dzielnik pamięci względem kontrolera jeden do jeden, czyli jeżeli pamięć będzie pracowała, dajmy na to zegarem trzy tysiące dwieście megaherców, to i w kontrolerze również będzie, mm, taka sama szybkość. Ale jeżeli, e, przełączymy się w Gear dwa, o tym też za chwilkę jeszcze będę mówił szerzej, to w tym momencie pamięci będą, dajmy na to, pracowały zegarem trzy tysiące dwieście megaherców, ale kontroler pamięci już tylko tysiąc sześćset, co spowoduje oczywiście spadek wydajności, bo będą wyższe opóźnienia pamięci. I teraz tak, mm, w-, to jest oczywiście teoria, ale w praktyce wygląda to w ten sposób, że na wszystkich procesorach, czy to, znaczy nie wiem jak będzie to wyglądało na i trójkach, ale i siódemki, i dziewiątki, i piątki, e, spokojnie możecie uruchomić pamięć z zegarem, pracującą z zegarem trzy tysiące sześćset megaherców i kontroler pamięci również będzie pracował z taką samą szybkością. Jeżeli jednak tą wartość przekroczycie, czy to na i dziewiątce, czy i piątce, czy i siódemce, to niestety wtedy włączymy się w tak zwany Gear dwa z automatu, płyta to sama zrobi i, e, pamięci będą taktowane trzy tysiące, powiedzmy osiemset megaherców, ale kontroler już będzie taktowany połową tych zegarów. E, także też trzeba wziąć to pod uwagę. Ja będę robił generalnie osobne testy, bo to jest temat na osobny odcinek tak naprawdę. Jak wygląda sprawa Gear jeden, Gear dwa, jakie są różnice w wydajności na tych samych ustawieniach pamięci, na innych różnych ustawieniach pamięci, także takiego odcinka również się spodziewajcie. Kolejna sprawa to wraz z jedenastą generacją procesorów Intel mamy też nowe chipsety Z pięćset dziewięćdziesiąt, H pięćset siedemdziesiąt i B pięćset sześćdziesiąt. Co bardzo ważne, istotne i pewnie Was to ucieszy, na płytach z dopiskiem H i B będzie można podkręcać pamięci, czyli nie będziecie limitowani do tej szybkości, która jest wspierana natywnie przez kontroler w procesorze. Kolejna rzecz to natywne wsparcie dla U S B trzy dwa razy dwa generacji drugiej, czyli przepustowość dwadzieścia gigabitów na sekundę, wsparcie dla Wi-Fi sześć z dopiskiem E i wsparcie dla Thunderbolt cztery zero. W sumie mamy też, dodam tylko czterdzieści cztery linie P C I Express, z czego dwadzieścia linii P C I Express cztery zero w procesorze i dwadzieścia cztery linie P C I Express trzy zero w chipsecie, co oznacza, że no niestety w tych pozostałych slotach poza tym pierwszym na płycie głównej nie będziecie mogli, mm, że tak powiem, wykorzystać potencjału dysku N V M E w standardzie właśnie P C I Express cztery zero. Tyle z ważniejszych rzeczy, za chwilkę przejdziemy do testów, ale zanim to nastąpi, to ważna informacja. Ja zawsze procesory Intela testuję na tak zwanym zdjętym kagańcu, czyli nie na tych stu dwudziestu pięciu watach, które podaje producent, bo w tym momencie zegary będą spadały w dół, znaczy w górę spaść nie mogą, także no będą zegary <laughs> spadały i wydajność oczywiście spadnie wraz z nimi. A wiadomo, jeżeli ktoś kupuje procesor, to chce z niego wykorzystać pełen, znaczy chce wydobyć z niego pełen potencjał. Mało tego, wielu producentów płyt głównych na przykład te kagańce z automatu zdejmuje. Ja akurat testy przeprowadziłem na płycie Asusa Maximus trzynaście z chipsetem Z pięćset dziewięćdziesiąt i tutaj macie na początku informację wyświetloną na ekranie, że możecie wyłączyć, wyłączyć, dobrze mówię? Nie, jednak włączyć wszystkie limity na płycie głównej, co spowoduje, że będziecie ograniczeni do stu dwudziestu pięciu watów. Lub też skorzystać z tej optymalizowanej opcji przez Asusa, gdzie ten limit podbity jest aż do dwustu pięćdziesięciu watów. Ja tak czy inaczej zawsze wszystkie limity zdejmuję. Ma to znaczenie tylko i wyłącznie tak naprawdę w przypadku procesorów i dziewięć, bo one potrafią wciągnąć więcej niż te dwieście pięćdziesiąt watów. No i wtedy, jeżeli przekroczymy tą wartość, to oczywiście ta wydajność również będzie spadała. Także jest to bardzo istotna informacja, żebyście mieli tego świadomość. Ok, przejdźmy zatem do testów. Od razu zaznaczę, że wykluczyłem z nich testy w Adobe Premiere Pro, czyli w renderingu materiału wideo. Dlaczego? Dlatego, że teraz robi się to za pomocą karty graficznej i jest to o wiele szybsza metoda, aniżeli robienie tego na samym procesorze. Moim zdaniem nie ma sensu takich testów uwzględniać. Będą syntetyki jak Cinebench, jak Corona Benchmark, Blender. Zobaczcie, jakie przyrosty jedenaście tysięcy siedemset K notuje względem swojego poprzednika.
Zaczniemy od Cinebench R dwadzieścia. W teście na wydajność pojedynczego rdzenia nowa i siedem wypada od swojego poprzednika o dziewiętnaście i trzy dziesiąte procent lepiej i co ciekawe o trzynaście i siedem dziesiątych procent lepiej od dziesięć tysięcy dziewięćset K. W wielowątkowości jedenaście tysięcy siedemset K względem dziesięć tysięcy siedemset K uzyskuje wynik lepszy o szesnaście i sześć dziesiątych procent. Kolejny benchmark to Geekbench pięć. Tutaj mamy dziwną sytuację, bo w wydajności pojedynczego rdzenia nowy i siedem wypada o prawie trzydzieści sześć procent lepiej względem dziesięć tysięcy siedemset K. Także ten wynik traktowałbym z przymrużeniem oka. W wielowątkowości natomiast różnica pomiędzy procesorami wynosi siedemnaście procent. W benchmarku Corona obrazującym renderowanie sceny jedenaście tysięcy siedemset K wypada lepiej od dziesięć tysięcy siedemset K o dziewięć i osiem dziesiątych procent. I ostatni test syntetyczny to Blender. Tutaj różnica sięga dwudziestu czterech procent, rzecz jasna na korzyść Intela i siedem dziesięć tysięcy siedemset K. Za chwilę przejdziemy do testów w grach, natomiast najpierw podsumujmy sobie krótko benchmarki syntetyczne. Jeżeli chodzi o wzrost wydajności pojedynczego rdzenia, tutaj zacnie ponad dziewiętnaście procent, dokładnie dziewiętnaście i trzy dziesiąte względem Intela dziesięć tysięcy siedemset K i też warto zaznaczyć, że Intel jedenaście tysięcy siedemset K wypada o trzynaście i siedem dziesiątych procent lepiej od Intela dziesięć tysięcy dziewięćset K. E, oczywiście wyniki brałem z Cinebench R dwadzieścia, a nie Geekbencha, no bo w Geekbenchu coś zdecydowanie poszło nie tak i ten rozjazd jest zbyt duży. Oczywiście testy powtarzałem kilkukrotnie, także nie ma mowy o błędzie, ale zdecydowanie coś jest na rzeczy. E, natomiast, e, co do wydajności w wielowątkowości, gdyby ktoś ewentualnie tego procesora chciał używać do zadań profesjonalnych, tutaj też zacne wzrosty, bo szesnaście i osiem dziesiątych procent, mimo niższych zegarów na procesorze. Także zdecydowanie tutaj ta nowa architektura rdzeni, e, zrobiła robotę. Ok, teraz przechodzimy do gier. Testy w siedmiu grach, miało być osiem, miał być też Wiedźmin trzy. Niestety ta gra nie uruchamia się na Rocket Lake'ach, czyli na procesorach, e, e, Intel jedenastej generacji. Nie jest to odosobniony przypadek, bo to samo było u Liptona i u innych testerów. Także Wieś-, Wiedźmin nam odpadł, ale siedem gier oczywiście w tysiąc osiemdziesiąt p, bo w takiej testuje się procesory. Powinno się w sumie testować w siedemset dwadzieścia p, no ale nie róbmy siary, że tak powiem. Także tysiąc osiemdziesiąt p najwyższe ustawienia w grach. No i zobaczmy, jak sobie poradził Intel jedenaście tysięcy siedemset K. Pierwszy test w tytule mocno siedzącym na procesorze, mianowicie Far Cry New Dawn. Nowy Intel i siedem dziesięć tysięcy siedemset K nie tylko wyprzedza swojego poprzednika o ponad dziesięć procent, ale wygrywa także z i dziewięć o prawie siedem procent. W Ghost Recon Breakpoint przewaga nowej i siedem jest jeszcze większa i wynosi trzynaście i siedem dziesiątych procent, a względem i dziewięć dziewięć i siedem procent.
Metro Exodus to tytuł bardziej zależny od karty graficznej aniżeli procesora, co nie zmienia faktu, że o dwa procent lepiej wypada jedenaście tysięcy siedemset K. Do zestawienia dołączyłem także nowość, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jako już testy przeprowadzone były w Night City przy mocno zatłoczonej ulicy, procesor ma tutaj spore znaczenie. I tak i siedem jedenaście tysięcy siedemset K wyprzedza starszego brata o pięć i siedem dziesiątych procent i remisuje z i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K. W Kingdom Come Deliverance notujemy siedem i pół procent przewagi nad dziesięć tysięcy siedemset K. Nie udało się jednak dorównać wydajnością do i dziewięć. Nie mogło zabraknąć C S G O. jedenaście tysięcy siedemset K notuje jedenaście i sześć dziesiątych procent przewagi nad dziesięć tysięcy siedemset K i nieznacznie tylko przegrywa z dziesięć tysięcy dziewięćset K. A na koniec Shadow of the Tomb Raider. W tym przypadku o osiem procent lepiej wypada i siedem jedenaście tysięcy siedemset K, choć po raz kolejny nie udało mu się dogonić mocniejszego procesora i dziewięć. Jak widzieliście, mimo niższych zegarów na Intelu i siedem jedenaście tysięcy siedemset K po raz kolejny notujemy wzrosty względem poprzednika i jest to w grach średnio osiem i cztery dziesiąte procent. Mało tego, względem Intela dziesięć tysięcy dziewięćset K, czyli i dziewięć, w trzech grach mamy lepsze wyniki o pięć przecinek dziewięć procent, w trzech grach i dziewięć jest lepsza o jeden przecinek dziewięć procent i w jednej grze mamy remis między i dziewięć a i siedem. No i warto też dodać, że poza dwiema grami, a jest to C S G O i Ghost Recon Breakpoint, jedenaście tysięcy siedemset K wypada lepiej nawet od Ryzena dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X, no i sporo lepiej od Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X, także może to się okazać naprawdę łakomy kąsek dla graczy, zwłaszcza że mamy podobną cenę, e, do Ryzena pięć tysięcy osiemset X, jest to około dwa tysiące złotych, no i sporo taniej od Ryzena dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X. Aczkolwiek też trzeba wziąć pod uwagę to, że jedenaście tysięcy siedemset K kosztuje, jak mówię, dwa tysiące złotych, natomiast jego poprzednik, czyli dziesięć tysięcy siedemset K, pięć stówek taniej. Pytanie teraz, czy te osiem procent przyrostu, osiem i pół prawie, jest warte tego, aby te pięćset złotych dopłacać? Na to pytanie już sami sobie musicie odpowiedzieć. Co do zastosowań jeszcze profesjonalnych, do tego na chwilę wrócę. Też zwróćcie uwagę, że i siedem, nowa i siedem, czyli jedenaście tysięcy siedemset K, niewiele tylko przegrywa w benchmarku chociażby Blender czy też Corona z Ryzenem pięć tysięcy osiemset X. Cena, przypomnę, tych procesorów jest podobna, także już teraz Ryzeny tak bardzo Intelowi nie odjeżdżają. Kilka słów na temat poboru mocy. No jak było można się tego spodziewać, będzie on wyższy i wynosił on trzysta dwanaście watów, czyli siedemdziesiąt trzy waty więcej od Intela dziesięć tysięcy siedemset K i tylko szesnaście watów mniej od i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K. Także pobór mocy niestety nie jest mocną stroną Intela. Oczywiście powiecie teraz, że ja testowałem ze zdjętymi limitami. Oczywiście tak. Natomiast gdybyśmy te limity zdjęli i jechali na tych stu dwudziestu pięciu watach, e, T D P sto dwadzieścia pięć watów, to w tym momencie po jakimś czasie zegary z cztery przecinek sześć gigaherca spadną na trzy przecinek dziewięć. Rzecz jasna wtedy drastycznie spada pobór mocy, bo do dwustu czterech watów, czyli ponad sto watów mniej w porównaniu do tych limitów zdjętych. Jeszcze kilka słów na temat temperatur. Dodam tylko, że testowałem na kulerze A I O Celsius S dwadzieścia cztery, czyli chłodnica dwieście czterdzieści milimetrów i pod obciążeniem w blenderze, po zdjęciu, przypomnę, limitów, temperatura nie przekraczała siedemdziesięciu czterech stopni Celsjusza, czyli wynik moim zdaniem jak najbardziej ok. Nie trzeba to inwestować w jakieś super wydajne chłodzenie. Oczywiście, gdybyście chcieli ten procesor podkręcić, no to pewnie będzie trzeba. Ja samym tematem mocy też zamierzam zająć się w osobnym odcinku, jak już będę miał wszystkie sample i wtedy kompleksowo to zrobię. Zrobiłem jeszcze dodatkowe testy dotyczące Gear jeden i Gear dwa, przypomnę, tych dwóch trybów taktowania pamięci. W Gear jeden pamięci pracowały z zegarem trzy tysiące sześćset megaherców, opóźnienia C L szesnaście, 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 a w Gear dwa były to pamięci taktowane zegarem cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców z opóźnieniami C L siedemnaście, siedemnaście, siedemnaście. Oczywiście w Gear dwa dzielnik ustawiony był jeden do dwa, czy też dwa do jeden, w zależności jak na to patrzymy. No i zwróćcie uwagę, że w Shadow of the Tomb Raider, gdzie te różnice zazwyczaj były na szybszych pamięciach spore, tutaj mamy w średnim F P S trzy klatki, więcej troszeczkę wprawdzie, jeżeli chodzi o F P S minimalny. Kolejna gra to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tutaj różnic praktycznie brak, delikatnie ewentualnie tylko i wyłącznie jeden procent low. No i Far Cry New Dawn, gdzie na pamięci bardzo dobrze gra reaguje, mamy nawet delikatnie gorszy wynik na szybszych pamięciach pracujących w Gear dwa. I przyznam szczerze, że nie bardzo mi się to podoba, bo jakby nie patrzył, zawsze szybkie pamięci w połączeniu z procesorami Intel, chociażby dziesiątej generacji, dawały sporego kopa. Oczywiście w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i w grach typowo procesorowych, ale jednak. A teraz okazuje się, że takim sweet spotem będą pamięci taktowane trzy tysiące sześćset megaherców i trzeba będzie szukać jak najniższych opóźnień, żeby tą wydajność podbić. Także no tutaj to akurat niezbyt dobrze wyszło. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na procesorach i trzy, bo tam mamy jednak taktowanie natywne w kontrolerze dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Zobaczymy, na jakie wartości w ogóle będzie można te pamięci podbić, chociażby na płytach H pięćset siedemdziesiąt czy też B pięćset sześćdziesiąt. Na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.